Sobie wracam do domu z siłowni. Ja tu patrzę, a tu znowu moi hejterzy po prostu są obsessed. No. Więc nie musicie mi dziękować, że was stworzyłam. Słuchajcie, ja już wracam do domu. No i y, krótko, krótko zwięźle na temat. Słuchajcie, ja nie po to robiłam przerwę w internecie, czyli jakieś pół roku łącznie, e, żeby teraz e, odzywać się po prostu do jakichś debili w internecie. Ja cały czas wszystkie storiesy, wszystkie rzeczy, które ludzie dodają na mój temat, zostawiam jako zabezpieczenie. Dopóki ja nie reaguję, bo ja wiem, że wy mi po prostu, ja dzisiaj miałam chyba z dwadzieścia wiadomości na temat jednego osobnika, który no od kilku lat mnie prześladuje. Ale to jest dla mnie żadna nowość. E, ja słuchajcie, dlatego się nie wypowiadam, dlatego nie daję, bo ja tylko zbieram dowody. Więc, Jezu, a jestem taka w ogóle, jestem bardzo, mam dzisiaj bardzo dobry dzień, e, cieszę się. E, no i nie musicie dziękować, no. Ja tylko chciałam powiedzieć, że wszystko ma swój, swoje miejsce i swój czas, no.